Czyli stąd do... No, jak się to nazywa?
Lichov.
No to wpisz. Ale... Tak?
Mhm.
I co dalej?
C.
No nie ma. Jezus, to trzeba nacisnąć. Jest tylko to.
No wiem.
Z którego peronu wiesz już, czy nie?
Nie wiem.
O godzinie gdzieś 1 z tej 39?
Mhm.
No to jest tutaj.
No.
No i gdzie tu jest? Tam jest 12, ten, ale jest tu peron gdzieś drugi, tak?
Mhm.
Nie. A nie, bo to trzeci to jest to, tak, dobra. No to drugi. Tam nie ma. Ja zobaczę, wiesz, czy nie ma?
34 zł.
Zbliżamy się do stacji Krosnowice Kłodzkie.
Dziękuję bardzo.
3.
No.
To jest to? Aha, no faktycznie. Przy samym tym. Ale ty masz w sumie rację, że jest duża szansa, że tu niczego innego nie ma. Czekaj. To sobie zobaczymy. Ale tutaj jest tylko picie, widzę, wymienione.
A na pewno jest jedzonko.
No wiem, no było. No.
Uuu.
No tak. Może sobie usiądziemy na zewnątrz. Jednak jest mocny ten.
Wszystko po czesku. Ale nie, zobacz.
Mhm.
Smażony camembert.
Mhm.
Tu jest jakiś chyba taki paprykarz. Opeczona coś tam mięsnego. I <laughs> to jest kiełbasa.
Mhm.
Hraniolki.
Tylko te frytki.
Frytki. A, bo to są dodatki takie jakby, nie?
No.
A tu masz główne rzeczy.
Ale czekaj.
Co patrzysz?
Czekaj. Chciałem sobie to tutaj, bo tu mam ten gulasz, wiesz?
Bo ty chcesz ten gulasz, no?
Mm.
A to, bo ty chcesz to pani pokazać?
Mhm.
Okej. Tu masz.
Wiem, tylko go próbuję powiększyć. O.
Mhm. Smażony camembert, hraniolki.
I ten gulasz taki jak ten?
Ne, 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 jenom toto.
Nie, nie, no, tylko. O!
A gulasz taki jest?
Ne, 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 jenom toto.
Nie.
Okej. No to weź.
To dwa razy, no to samo.
A ty też chcesz camemberta?
No.
To przyszła pani i... Dziękuję.
Dziękujemy.
Ale ładnie podany, no.
Ładne, no, w takich tych.
Ślicznie.
Ja to przedstawię może, o.
Mhm. Wiesz, o co chodzi?
Nie.
Och Jezu, bo mnie nie słuchasz, tylko się bawisz tymi swoimi.
Słucham cię. I co? Dobry?
Dobry. Jeszcze jak. <laughs> Kwaśny.
Ups, ale tutaj coś się wydarzyło z tym nożem.
Niedomyty.
No. Co ty nie powiesz? To taki powiedział mocno zaschnięty gdzieś w dodatku.
Polaków nie lubią tutaj, to dostałeś taki. <laughs>
Ale ewidentnie ktoś jadł wcześniej ser.
Tak. <laughs>
Bo jest camembert zaschnięty.
Myślę, że to jest częste zamówienie tutaj.
Mhm.
Ja bym sobie na twoim miejscu twoje też sprawdził.
Co?
No swoje sztućce.
Nie, mam czyste. Wiesz, co tu jest napisane, że ogród jest bez obsługi, a pani nam to mimo wszystko przynosi.
No ale to pani powiedziała, że przyniesie.
No tak.
No wiesz, to jakby...
To chyba w tym znaczeniu, że musisz tam iść i zamówić, nikt do ciebie nie przyjdzie, tak wiesz. Bo może tam na sali to być może ona podchodzi do stolika, nie wiem. To jest strasznie miłe.
Idzie ten. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Prosím, dobrou chuť.
O.
<laughs> Dziękujemy. Ale super wygląda. Ja nie mogę, jeszcze taka kapustka.
No, wyglądał rewelacyjnie.
Czy to jest kapustka?
To jest chyba kapusta. Tak, taka grubo pociachana.
No. No, ale super. Mm.
Gorąca.
Mhm. Mm. Takie śniadanie. To ja rozumiem. <laughs>
Ale bardzo octowa jest ta kapusta.
Mhm. Ale fajne jest.
Fryty dobre.
Mhm.
Nie skapceniałe. Widać, że są prościutko z tłuszczu.
Mhm. Dużo jest ich.
No, jest trochę. To właściwie nie jest tyle restauracja, to jest taki jakby
Mhm.
taki, jak to nazwać? No tak jak masz przy drodze na przykład taki zajazd.
To chyba jest nawet spanie.
Albo bar może jakiś.
Mm. To chyba nawet byłoby spanie, nie?
No nie wiem. Pod tym względem nie.
Mhm.
No, camembert. Ale panierki jest bardzo dużo.
No właśnie. No wiesz, bo to tak.
Chrupiąca.
Mhm. O, zarąbiście wygląda.
Co?
Wygląda bardzo dobrze.
Ładnie się ciągnie.
Mhm. Dobra.
Jest taki klejący, aksamitny. Dobrze dojrzały.
Mhm. Bardzo smaczne. Lepsze niż w drewnym kocurze. Znaczy w drewnym kocurze biorę w sumie żółty.
O! A to ma po prostu wyrazisty smak, no.
Mhm.
A tamten ser, ja ci mówiłem, że on jest taki nijaki. A ten jest zajebisty.
Mhm. Mm. Jezu, ale dobre.
I w ogóle ten camembert jest taki, patrz, jaki on jest gęsty, jaki on jest, kurde.
Mhm. No. To prawda.
Widać, że tak tutaj przygotowane od razu, wrzucone na ten, bo to jest wrzucone na fryturę.
Mhm.
Ale powiem ci, że na dobrą temperaturę bardzo, bo w ogóle nie jest nasiąknięty tłuszczem.
No, to prawda. Mm.
Nie jest spalona, jest chrupiąca. Panierka. No.
I jednak tutaj to się na serze znają.
Znają. <laughs>
Ja pamiętam, jak u nas to było nie do dostania coś takiego, takie danie.
No, no, ja też.
A w Polsce to się właśnie jeszcze do Czechosłowacji.
Jeszcze raz?
To się jeszcze do Czechosłowacji jeździło.
Mhm. A to długo, długo u nas tego nie było.
Mhm. Znowu takie wielkie te porcje. Znaczy to już jest taka normalna, ale tam rano była jeszcze ta parówka. <clears throat>
Co było?
Parówka.
Parówka?
Hot dog. Fajna jest ta panierka, kurczę.
Mhm.
Ona ma to jest, ona z czymś jest, z jakimiś ziołami. <clears throat>
Mhm.
Ta panierka.
Mhm. Tak. Ja też właśnie czułam, że ona jest z jakąś przyprawą.
Mhm. Ale dużo, ale dobra.
Dużo i dobrze. <laughs>
Mhm. Taki wczesny obiadek, 12 godzina.
Mhm. No, żebyś wiedział.
Warto było. Kurczę, ona jest gruba, w pewnym sensie twarda, ale nie taka twarda, wiesz.
Mhm. Chrupiąca.
To jest właśnie taka chrupiąca, kurde, taka no octowana zajebiście, bo u nas to konserwowa, taka typowo do śląskiego, nie? To ona jest taka mocno zmacerowana.
No.
A to jest <clears throat> tak świeża, świeża, świeża z octu.
Tak, tak, ale jest świetna. Dawno takiej nie jadłam.
O!
W ogóle nie wiem, czy kiedy... Nie, no dawno nie jadłam takiej.
Ja nie wiem, czy ja gdzieś u Niemca taki nie jadłem.
Jest też taka szansa.
Bo...
Mm.
Ale ocet, ojej, dużo.
Wiesz, no jak ktoś nie lubi, to by mu nie smakowało, ale ja lubię takie właśnie octowe rzeczy z nim.
Mhm. No ocet spirytusowy to jest taki, no ja bardzo lubię.
Mm. Ja też. A co powiesz na puchar zmarzlinowy?
O, ja na pewno. Co ty jest? Ja mam tak już... Znaczy, nie jest tak jak wczoraj, żebym się nie, że ledwo się ruszam, ale jest tak do pełna.
Mhm.
Nie pokorek, ale do pełna.
To jedzie na kraliki. Ale widzę, że tutaj to też jest poważna stacja. Zobacz, co chwilę pociąg, co chwilę autobus.
Dobrý den.
Dobry dzień.
Můžeme vám ještě něco nabídnout po obědě?
No na razie nie.
Na razie nie, jest, było dużo.
Ale bardzo dobry.
Pohár zmrzlinový.
Bardzo dobre. <laughs>
A może jeden,
To by se... Jeden, že?
No.
Jenom jeden?
tak, jeden.
Jeden, jo?
A dwie łyżeczki.
A dvě lžičky, dobře.
No, nie mogłam się oprzeć.
Jak dasz radę, nie ma problemu.
Jak się pan zapytał, to nie mogłam się oprzeć.
<laughs> Dziękuję.
Prosím. Dziękujemy. Ano. Ukochany. Ale patrz, tu są jakieś te owocki. O.
No, są tam pomarańcze chyba. Albo mandarynki. A to jest w ogóle bita śmietana tu na górze.
Mhm.